I siema widzowie, ja jestem D1NUŚ.
Właśnie pilnujemy.
E, dzisiaj ze mną nikogo nie ma. Ponad wspaniałą społecznością S P S L. I słuchajcie. <laughs> Jestem świadkiem wspaniałego pranka. Na ten. Jestem świadkiem wspaniałego pranka, który robią na mnie społeczność community S P S L, nie? I to jest po prostu piękne. Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie, o co chodzi. A ja się na razie nie odzywam, jak coś będzie, to zacznę. Aczkolwiek to jest piękne, nie? <laughs> Co oni robią? Bo mówię poważnie, ja przed chwilą uwierzyłem, bo to trwa już przez jakieś trzy cztery minuty, nie? No, to, to jest ogólnie dobre, a tak poza tym to ja im wróciłem. No.
Leków na schizofrenię.
Ale, ale co ty chcesz, stary?
Ale to jest czemu, czemu do mnie, czemu w ogóle do mnie rozmawiasz?
Weź.
Nie powi powinieneś już, powinienem przestać istnieć przez ciebie.
Co?
Czemu nadal istnieję? Wytłumacz mi się.
Co?
No powinienem istnieć.
No nie wiem, bo jesteś człowiekiem.
Nie jestem.
No jak nie? Bytem astralnym jak Jakubałkę? O. Dobra widzowie, zaczynamy rund- rundkę.
Nie chcę.
To wyjdź.
Co?
O, Purpur! Witaj stary za każdym razem. Cześć.
Hej, co tam?
Ma, ja mam prośbę, możesz, możesz przestać stary mnie tak prankować
Nie no, ej.
Przepraszam.
z Zenomem.
Na kolana.
Proszę.
Na kolana to może ci wybaczę.
No, no, no proszę ciebie, no. No Purpur. Możesz przestać prankować się tak z Zenomem.
Co?
No nie!
Didu.
No!
<laughs> Czemu nadal istnieję? Wytłumacz się.
Co?
Nie powinienem istnieć.
Nie wiem, bo jesteś graczem community S P S L.
Chodźcie, idziemy.
Nie, ja nie gram właśnie.
O kim ty gadasz, D1NUŚ? A.
Stary, ile razy było przed chwilą w tamtym pomieszczeniu?
Buda.
O kur! Nie, czekaj Mruczek! Czekaj Mruczek, nie, nie, nie! Weź stary, bo na mnie prankę robią. Weź, nie, Mruczek! Mruczek, weź! Mruczek, no chłopie! No Mruczek, no weź śląskie! Stary, zostaw mnie! A, kurde! Zostaw mnie, no śląskie, no! Weź się zostaw!
Dawaj młody, dasz radę.
Dzięki! Dawaj!
Co się dzieje? Stary, a już gadaliśmy na ten temat. Weź! Śląskie! Nie denerwuj mnie, Śląskie!
E, tu...
Uciekaj! Stary, uciekaj, biegnij! Nie, no zenom, no!
Ale mnie tu nie ma, nie rozumiem.
Gardy! Nie, stary, nie weź!
Wiesz, że mam cztery procent
Widzimy się za chwilę. Przed chwilą jeszcze się jedna osoba do gadki włączyła, bo gada teraz ze mną. No stary, no. Weź przestań, proszę ciebie.
Ej, wiesz co mi się e, bo zapomnieli, że w łazience na blacie masz takie małe tabletki, nie?
Nie.
Powinieneś ci zabrać.
Nie, nie mam czegoś takiego, bo nie mam blatu, stary. Gram.
A, córka na umywalce, pomyliłem się.
Ale... Stary, czekaj, co? Nie, nie mam niczego na umywalce.
Masz...
Jedyne, co mam na umywalce, to mydło.
Masz jeszcze szczoteczkę do zębów.
Y, no nie. No widzisz?
Masz, ogólnie masz.
No nie mam.
Masz rację, zapomniałem.
No właśnie.
Nie, nie, nie myjesz zębów, bo nie masz zębów.
Nie, co? Mam zęby i myję je codziennie dwa razy dziennie. Albo trzy czasami.
Masz rację, myjesz gów.
Co?
D1NUŚ, do kogo ty gadasz?
No nie!
Mam twoje ciało nie istnieje, nie rozumiesz tego.
Mogę.
Ile osób ma ci to powiedzieć w twarz?
Chłopaki, chłopaki, robicie mi wodę z mózgu.
Ale ty nie rozumiesz, oni gad, gadasz do siebie.
Czekaj, ale ja, ja tylko ja tu jestem, do, do kogo ty gadasz?
Ej.
No jak do kogo?
Ej.
Do kogo ty gadasz?
Ej, dosłownie.
Weź, nie, bo się boję już o siebie.
Ale mnie?
Dosłownie.
Nie, ja się o siebie boję.
A o mnie się boisz?
Nie, o siebie.
Nie masz po co, ja już dawno nie żyję. Znaczy co?
A co? No nie.
A o siebie się boisz?
Boże.
Dobra, dobra, to masz tego, przepraszam, nie widziałem.
I widzicie, widzowie? I tak to jest. I postanowiłem zacząć nagrywać, bo to mnie po prostu bawi, nie? Że społeczność S L A się nie wkręca.
D1NUŚ, chodź ze mną na A.
Dobra.
Chodź na A ze mną, D1NUŚ.
Dobra, idę.
Absolutnie nie musisz bać się o swoje życie, ani że dorwę cię w twojej piwnicy.
Co, czekaj, co? Ej, nie mam piwnicy nawet.
Nic.
Ja strych nie mam piwnicy.
jeden pięć dwa siedem siedem osiem zero dwa dwa.
Co? Co to jest?
No nic.
No powiedz.
No nic, nic, nic.
No powiedz, co to znaczy jeden pięć siedem zero dwa dwa dwa.
Prędzej czy później się...
Czy tam...
Dobra, spokojnie, Dinusiu, prędzej czy
No, o, zenom, cześć. Ej,
Ale ja nie
później się do...
ty, dragu kapitana.
istnieje przecież.
Ile jest w tej windzie?
No, trzech.
Bo ja już ogłupiałem. Jak trzech?
A to nie tak, że ty też nie istniejesz?
Trzech. Nie. Ja istnieję.
Aha. Aha.
Wtedy
To czemu mnie na
Nie rozumiesz.
było dwóch, a jest trzech.
obserwatorce wkręcałeś, że nie istniejesz?
Ja nie istnieję, on istnieje.
E, nie, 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 nie.
Monkey.
On, on powiedział, że nie żyje. To jest różnica.
Monkey.
Ale on powiedział, że on nie żyje.
Ale nie życie, a nie istnieje to to samo.
Ale z kim ty gadasz teraz, D1NUŚ?
No nie!
Ale... Ale nie rozumiesz, on powiedział, że on nie żyje, że w grze.
A, no to wszystko jasne.
A ty... I ty rozmawiasz ze mną, znaczy nawet nie wiem
Co?
Do kogo ty gadasz, D1NUŚ?
czemu.
A, a chłopaki, weźcie. Robicie mi wodę, proszę was, wstańcie.
A nie wiem, o co ci
D1NUŚ,
To się, co
chodzi.
do kogo ty gadasz?
ja wam zrobiłem?
Tu jestem tylko ja.
Co ja, co ja ci zrobiłem?
Dzieci.
Jakie dzieci?
Nie wiem. Ojej! Boże, to śląska fotowoltaika pewnie.
O, reloading.
Ojej! Na fotowoltaikę. Boż. Okej, szybko teraz.
D1NUŚ!
Jej!
D1NUŚ, masz kolację, zjedz.
Nie, nie mam starej kolacji. Jeszcze pizza nie przyszła.
No bo...
Do kogo ty gadasz, D1NUŚ?
Nie, nie! Chłopaki, stary, D J Monkey, jesteś chyba piątą osobą, która
Ej, ale...
Czemu ty, D1NUŚ, sam do siebie gadasz?
stary pomaga. <laughs> Kolejny!
D1NUŚ, wiesz co? Pomyśl, jak to wygląda z ich perspektywy. Mówisz do ściany. Co oni sobie myślą?
Nie, nie, nie mówię do ściany, ponieważ teraz mówię do powietrza.
Co oni sobie myślą?
D1NUŚ, D1NUŚ, polizałeś chomika w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, ja włożyłem go do blendera, to twój koniec.
Nigdy, nigdy nie miałem, nigdy nie miałem chomika.
On powiedział, że polizałeś, nie że miałeś.
Ale za to zjadłeś.
<laughs> Co? Ale...
Powiedziałem, że zjadłeś, nie że miałeś, D1NUŚ.
Nie! Ała, stary mój mózg. Stary mój mózg.
Ej, stój, prawda, że... Będzie nawet mnie nie słyszał. To nie istnieje.
No nie! Chłopaki, nie!
Ale czy, czy, czy tak trudno, ciężko zrozumieć? Wytłumacz. Jak ciężko zrozumieć?
Chłopaki, nie, weź zenom.
Dinozaur tuptuś.
A!
Eee.
Patrz, plaga, prawda nie istnieje. Ja nie istnieje, ja nie istnieje, nie macie.
Nie, on istnieje!
On nie istnieje, czego nie rozumiesz, Tyler?
No jak to istnieje?
Nie możesz go zabić, on nie istnieje.
Istnieje!
Tyler, zniechębiłeś multiversum czasoprzestrzenne, teraz zostaniesz zanihilowany.
No nie, stary!
Czemu atakujesz powietrze?
O! Padł!
Zabiłem cię, jestem superior.
Dobrze! Jesteś dobry.
Pytam.
O, łatwo.
Zaraz wracam.
Seppuku!
Czemu no? Chciałem eps... O, jest Epsilon!
Ej, D1NUŚ, serio, powinieneś już sobie ten...
No nie!
D1NUŚ, do kogo gadasz?
D1NUŚ, serio, musisz...
Nie, i widzicie, to społeczność jest, ale jest po prostu piękna. To jest to, za co lubię tą społeczność, nie? Dosłownie.
Dajcie mi Epsilona.
Nie.
Nie.
Dajcie mi Epsilona.
Nie.
Kup trąbkę.
Tak.
Eee,
Nie, nie dawaj mu, on jest zakażony od epsilonów.
kim ja jestem?
Co?
Smacznego.
D1NUŚ, do kogo masz?
Ja jestem uzależniony od, od, od Epsilona.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak znowu zacznę
D1NUŚ.
Nie.
wkręcać. Ale no jak to, stary, no. Nie wkręcaj mnie, chociaż ty. Kał, proszę siebie. Kur... O, wy mnie będziecie wkręcali. Jej, uciekłem. O nie. O nie, stary, nie. E, Boże. To jest jedno wielkie iks de. Słuchajcie, to jest po prostu piękne, <laughs> że wkręca mnie. Czekajcie, ile osób, aż, aż policzę. Jeden, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery osoby, ja. W sensie... Wow. To jest dla mnie coś pięknego.
No fajnie, fajnie, naprawdę.
To jest piękne. Widzimy się, jak znowu coś się będzie działo.
Temu, kto to za... O i cukierki weź.
Zapewne ten... To nie będzie miało dwadzieścia minut, ale zobaczę.
Kurwa całą rękę i chuja od razu.
Czy dużo będę i ten...
Tak.
Może chłopaki coś powiedzą.
Jaką... Jakim kurde człowiekiem bez parent figurę trzeba być, żeby to klikać nie czekając na oddział. No ja pieprzę.
No kurwa, jak to? Mało inteligentni ludzie
Wow.
Parent figurę.
niestety.
Za nami!
Yy, mrugasz, mrugasz, mrugasz.
O, jest Pinat, dawać go, dawać go, panowie.
Jeświek!
Rzucam.
Napierdalać płaczka.
Dobrze!
Dobra, patrzy szybko.
Ej, jeszcze, jeszcze, ej, jeszcze trzy!
Łasoś plecy, łas, łasoś plecy.
Cześć, Purpur.
D1NUŚ.
No nie, no stary!
Co tam?
Cześć, cześć, Purpur.
Ale co no nie, bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
Jak się żyło?
No średnio.
Nie, nieważne.
Chujowa jest ta gra zero dziewięć sześć.
Czemu?
D1NUŚ, musimy porozmawiać.
No nie!
Moim zdaniem powinieneś iść na terapię.
Pur, purpur.
Co?
Pur, purpur, za, stary.
Powinieneś iść na terapię.
Szczerze, szczerze, ja tak dawno dobrze wkręcony nie byłem.
Ale z czym?
Mówię, poła- no z zenomem, stary. <laughs> Jeszcze się...
Patrz, jeszcze mi jeden siedem trzy obstrał ciało, nie no, świetnie.
<laughs> O! To, to samo.
Chuj mu w dupę. Ale z czym wkręcony, bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
No, z zenomem, stary.
Z kim?
No nie! Weź przestań już.
No ale co?
No proszę ciebie.
A z czym mam przestać?
No jak to szym? Wkręcanie mnie.
A z czym cię wkręcą?
No nie! Dobra, nieważne.
No ale o co ci chodzi?
Chodź, chodź na Discorda, po prostu na pewno na Discorda i tyle. E, no. Purpur.
Czego ten nic nie powie, kurwa, że ten...
No nie.
Ale chłop siedzi tam i nic nawet nie powie.
No. Cześć, Purpur.
Hej. Tam.
Musisz iść na terapię.
No, w sumie tak.
Jak to dzieje się to X D?
D1NUŚ.
A.
Ja pierdolę, ale
O!
D1NUŚ.
dramat z tym granatem.
No nie!
D1NUŚ, ale czemu, <laughs> wytłumacz mi. Czemu, czemu masz schizofrenię w ogóle?
Stary jesteś mistrzem. Stary jesteś mistrzem.
Kiedy to się to zaczęło?
Co?
Co?
Wytłumacz mi, czemu masz schizofrenię?
Co?
O czym ty znowu mówisz, D1NUŚ?
No nie, no furfur.
Do kogo ty gadasz?
Nie, no ten Krzychu to jest...
Ja pierdzielę.
Ale zamknę. Ale serio, do kogo ty gadasz? Znaczy, do kogo ty gadasz? No bo do mnie? Dla nich? Gadać do powietrza będzie śmieszne.
Piękne. Boże! Powiem wam, widzowie, to jest beautiful. To, co się dzieje, jest po prostu piękne. Nie mogę, nie. Jak coś będzie, to tam znać. To się nie nagrało!
O nie, dobra, słowo do odcinka, Purpur. Jeszcze raz. Bo to się nie nagrało.
Słowo do odcinka.
No.
Mam pytanie do, do twoich widzów, nie?
No, znaczy jeśli będzie komentarz, to będę dumny, więc dawaj.
Dobra, czy twoi widzowie... Czemu?
Nie wiem. Boję się, że YouTube nie zaakceptuje.
Ssać?
No dobra.
Może być ssać?
Tak, może być.
To czy twoi widzowie jedzą, gryzą Mentosa, przegryzają go, albo ssą?
Okej, dobra.
Pytanie takie do was jest, widzusie kochani.
Ja, ja gryzę. Dobra, a ty koł? Powiedz coś, tylko wiesz. Wiesz co chodzi.
Not banable.
Dokładnie.
A,
Szybko! Nie ma czasu, bo runda ucieka.
B.
O! Ej, jest tu ktoś! Chodźcie szybko!
Co?
No jest tu ktoś!
A?
Stary!
O co, o co ci chodzi?
Mówię ci!
O co ci chodzi?
O, zenom! Cześć!
No, jaki Zenon?
O czym ty gadasz?
Tu, patrz, tu stoi, nawet, ne, dobra.
Cześć.
Zenon,
O co ci chodzi, D1NUŚ?
Zenom, słowo do
szatan jakiś.
No, co, co?
odcinka, słowo do odcinka.
Sataniczny jakiś ten D1NUŚ.
Słowo do odcinka, dawaj. Na YouTube'a leci.
A co?
No powiedz słowo do odcinka jakieś. Stary, na, tu na
Czemu, czemu gada do powietrza?
Masz schizofrenię.
YouTube'a leci.
Ej, D1NUŚ, dam ci tabletki.
Okej.
Ej, D1NUŚ, trzymaj te tabletki i je połknij.
Okay. Dobra.
W tej, w tej apteczce są.
Dobra. Dobra, czekaj. Um, nie było tam żadnych...
A nie, trzeba zajebać.
Ej, czekaj, czekaj, stary.
No.
Dobra, tak czy, tak czy siak dzięki za pranka.
Co? Jakiego pranka?
Jakiego?
No, nie. Nie wiem, mnie naprawdę wkręcacie.
No jest nas trójka w sumie. O czym ty gadasz?
No jest ta trójka teraz.
No, cały czas nas była trójka.
Nie.
No.
Nie do końca, stary.
No była.
O, cześć. No, no nie, no dobra, nieważne, zobaczysz na nagraniu później i ten.
A mogę kogoś pozdrowić?
Ale nagranie będzie zedytowane.
No, tak, możesz.
Poz- pozdrawiam mojego tatę, mamę oraz całą klasę Matwis.
Też?
Yo.
Dobra, no i gitara. A teraz chłopaki za, za dużo ten, za dużo staliśmy tu.
Ej, bo komputerek był. Ej, bo był komputerek.
Ej, ty, D1NUŚ, może go poszukamy, co? Jak go dziś widziałeś.
Kogo?
No ta kamera tutaj.
No, twojego wymyślonego kolegi.
A.
Chodź go poszukamy.
Stary, no, ale proszę przestań.
Halo?
Ale no chodź, poszukamy go. Dam ci szansę, okej?
Stary, ale ja, ja słyszałam, jak wy dwoje gadaliście, że ten... To jeszcze swoją drogą przed nagraniem było.
Patrz.
O, patrz, to jego ciało leży.
Tu go nie ma.
Patrz, to jego ciało leży pode mną. Stoję na jego nadgarstku.
Gdzie?
No tu!
Co?
Nie, no kurde, chłopaki, jesteście mistrzami.
Nie, nie wiem, ale że... Nie wiem, ale chodźcie gdzieś jeszcze, chodźcie. Czy tu jest? Patrzmy. Widzisz go? Widzisz gdzieś tutaj go?
Nie! Tu nikogo nie ma.
Tam w rogu nie, nie ma go w rogu?
Tu też nikogo nie ma i tracimy bez sensu czas, chodźcie.
Słuchaj, siedziałeś w zamknięciu i se kolegę wymyśliłeś, nie?
Ale nie, nie, weź.
No co to ma w ogóle być?
O, z serwera wyszedł.
Ej, czekaj, czekaj.
Szkoda.
Ale kto?
No, nieważne. Niby według was wymyślony przyjaciel.
Jesteś jak Kelvin z Sons of the Foresta. Wypadłeś z tego helikoptera, w którym dotarliśmy.
<laughs> Co są te... Ej, no czekaj, kolejny.
Gdzie to jest kolejny spawn?
Dobra, nieważne, bo tamten gdzieś zniknął, chodź. Bo teraz to już ogłupiałem.
Oni w Warheadzie kampią?
Nie wiem.
No nie.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Charlie five, has entered the facility.
<laughs> Stary pół minuty, stary pół godziny, pół ten.
All remaining personnel are advised to proceed with standard
Pół respa żeśmy gadali.
No.
evacuation protocols until M T F squad reaches your destination.
Tak by się powinno.
Awaiting recontainment of one S C P
Peanut maloła, strzelajcie.
Ej, chodź.
subject.
Aha, dobra. Ej, jest tam ktoś?
Peanut.
Aha.
Może wezwać windę.
To... O nie!
To on, to on, kurwa.
Uff, żyję, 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 no spokojnie, nie muszę się przejmować, jeszcze żyję.
Jedziemy.
Idę.
O nie, p***ka.
Oho.
Kurwa, żem do...
Ale skąd to się wzięło?
Jezu.
O, będę się
Dobra, widzowie.
No kurde.
pierdolę.
To byłoby na tyle, bo osoby, które mnie wkręcały, poszły.
O kurde, dostałem.
No, mówiłem.
Yy, no, jakby
Kogoś zabiło? Zabiło kogoś?
Chyba nie.
społeczność jest
Chyba nie.
Szkoda.
wspaniała pod tym względem.
Czekajcie, czekajcie. Dobra, wbijamy się, wbijamy się, wbijamy się.
Wchodzimy, wbijamy się.
I no, Purpur, stary, jeśli to oglądasz, dzięki za żart.
Szkoda. Dobra, panowie, wbijać się.
Naprawdę przyjemny był.
Wszyscy wybiegać od razu.
Tak.